Witam serdecznie, to znaczy Awe. <laughs> Chciałem podziękować wszystkim osobom, które były ostatnio na live konkursowym. Przygotowałem parę scen z tego live'a. Tutaj parę wstawek za chwilę zobaczycie. Zobaczycie osoby, które wygrały konkurs. Nie wszystkie się jeszcze odezwały, także zapraszam na taki 10-minutowy film. Awe.
Zanim nadejdzie mróz i śnieg, wsiądę do Forda, wrzucę pierwszy bieg. Szpadel detektor to najlepszy lek na cały ten XXI wiek. Mam swoją ekipę, wszyscy ze mną mają rację. Państwo się z nami nie zgadza, jebać taką demokrację.
Dobra, witamy serdecznie. <laughs> Tu Kaszubski Poszukiwacz. No, słuchajcie, skupcie się, będzie pierwszy suchar. Chodź bliżej, do mikrofonu bardziej. Uwaga.
Co powiedziała Nokta do Deusa przed pojedynkiem? Przygotuj się na nokta out.
<laughs> Także nokta out, nie fikajcie. <laughs> Suchar po kaszubsku. Jedzie Kaszub, a tu śledź go śledzi. <laughs> Świetnie, zapiszmy ten pomysł i myślmy dalej.
Dobry, witam. Słuchajcie, nokciarze mnie pobili. Sorry za wygląd. Pobili mnie, zostawili mi kartkę taką tutaj, że deusiarze gratulują kaszubskiemu poszukiwaczowi 1000 subskrypcji. I ten Ave Nokta.
Patrycja, fajerwerki.
Także chciałem podziękować tutaj wszystkim osobom, które wystąpiły. Wcale je o to nie prosiłem, żeby coś mi nagrały. <laughs> Chciałem pokazać nowy wykrywacz. Odpalimy. Na chwilę mikrofon wyciszę, żeby nie było przegłosu, dobra? Także zaraz wracam z głosem.
Kaszub, wykrywacz metali z funkcją odstraszania deusiarzy, za jedyne 35 550 denarów kaszubskich. Uwaga! Termin realizacji zamówienia detektora to od 2 do 4 tygodni. Nokta de Kaszub detektor według światowych badań to najbardziej zaawansowany detektor na rynku. Posiada program Antideus, wyczuwa detektorystów bez kabla i automatycznie odstrasza, wywołując zakłócenia łączności ich cewki z panelem. Głębokość tego cudeńka to aż 20 metrów, a więc sam szpadel nie wystarczy. Z Noktą de Kaszub nie potrzebujesz żadnych pozwoleń, bowiem każdy wykrywacz jest zarejestrowany w ogólnoświatowym zrzeszeniu profesjonalnych poszukiwaczy, co oznacza, że możesz szukać nawet na lubelskich ziemiach, pełnych znajdek pozostawionych przez majlaby.
Jeśli miałeś mokry sen o poszukiwaniach, nie czekaj. Ilość produktów ograniczona. Do każdego detektora kubek i breloczek by Kaszubski Poszukiwacz.
I co? Fajny wykrywacz. Kto się skusi? Tutaj trzeba składać zamówienia mailowo. Tak jak słyszeliście, trochę się czeka na ten sprzęt. <laughs> Z kanarkiem 250. Nie wiem, z 2 lata chodziłem. Coś tam wyciągnąłem. Wyciągłem? <laughs> Znalazłem. <laughs>
Wykopałeś.
Samo wyszło i ja tylko przejechałem cewką.
No.
Nie? Ja jestem poważny, a teraz jestem tak zestresowany, że normalnie...
Grzegorz nigdy nie jest poważny.
Masz jakiś wiatrak? Bo tak od ciebie ciepło bije.
Ode mnie?
No.
Tak.
A, zimna. Kurwa.
Pewnego dnia Xpedeus, jak zwykle dumny ze swojej bezprzewodowej technologii, spotkał Noktę the Legend. Deus, unosząc zegarek, zapytał z lekką zazdrością. No i po co ci ten przewód, Nokta? Ja tu bez kabla, elegancki, szybki, a ty ciągle z tym sznurem. Nokta spojrzała na niego z uśmiechem i odpowiedziała.
Wiesz co, Deus? Ten przewód to taki mój stary przyjaciel. Jak już co znajdę, to mam pewność, że sygnał się nie zgubi, a nie tak jak u niektórych. Bez kabla, bez pewności.
Deus zaśmiał się nerwowo, ale w głębi serca zaczął się zastanawiać, czy jednak te przewody nie mają czegoś w sobie. Przekonałeś mnie.
Zrobimy tak. Mam tu jeszcze dwie czapki. O, dwie czapeczki mam jeszcze. O, w tą stronę. <laughs> W tą stronę. Mam dwie czapki, dwie naszywki. Także to będzie teraz to do wylosowania. Czapka. Losujemy. To ładuję teraz komentarze. O, 70 komentarzy chyba z czapką się pokazało. I 3, 2, 1. Wygrywa kto? Grzegorz Bar. Się czyta, nie wiem, ale zapiszę sobie. Dobra. Masz czapkę i naszywkę. O. Naszywka, czapeczka, drugi zestaw. Nazywał? Naszywka.
Dobra, losujemy, nie ma co. I naszywkę z Garyna kto? Paweł jakiś tutaj. Zapisujemy i później sprawdzimy, czy ma suba. Nie, nie było włączonych duplikatów. Szukamy filmik konkursowy, gdzie był. Trzeba było zostawić komentarz quest. Słowo klucz quest. Oznaczone, czyli OK. Jest quest. Dobra, losujemy. I tu wygrała jakaś Dorota Dada. Proszę zapisać, a ja później sprawdzę, czy ma suba i wszystko. Odpalamy.
Opowiem ci pewną historię.
De la mañana está usted en Valencia.
Pewnego dnia dzwoni do mnie mój koleżka, mówi tak.
Vale, me voy. Ponerse el mono, un mono con los dios, los monos chanda.
Kupiłem sobie super wykrywacz za śmieszne pieniądze. Ja pełen podziwu, że w dobrych pieniądzach spełnił swoje marzenie, pytam tą historię.
Entraba para adentro un túnel como este. De la mañana está usted en Valencia.
Pewnego dnia dzwoni do mnie mój koleżka, mówi tak.
Vale, me voy. Ponerse el mono, un mono con los dios, los monos chanda.
Kupiłem sobie super wykrywacz za śmieszne pieniądze. Ja pełen podziwu, że w dobrych pieniądzach spełnił swoje marzenie, pytam się.
Entraba para adentro un túnel como este. Y vi el camión. El camión era como de aquí a la salida del túnel este.
Co to za wykrywacz kupiłeś?
Un trailer.
On mówi Nokta the Legend.
Quitarle el tordo.
Ja już wiedziałem, że będą jaja jak berety.
Y cuando quita el tordo, el tío se quita del medio.
Mało myśląc mówię do niego, idziemy na nasze sprawdzone pole, gdzie zawsze wychodzą fajne fanti i sprawdzimy ten kozacki sprzęt.
Era un saco de cemento. Jesús, 600 sacos. Y dije yo, señora, no era botella de aceite, de botella de aceite.
Idziemy już na te pole i nagle widzę, że założył buty budowlane, gdzie wiesz jak się pracuje na budowie to.
De aquí no se escapa nadie.
A takie mocne 2 na 10 moim zdaniem, nie? Takie tam trochę bez uczuć, nie?
Super.
W ogóle bez tam takie. Co?
No, mega fajny.
No przed chwilą mówiłem coś innego, chyba miałem wyłączony mikrofon, nie? <laughs> Przeglądarkę do losowania i będziemy losować drugi zestaw kubeczków.
Drugi zestaw.
2, 1. Dobra, zapisujemy. Konrad tutaj Berg. Kojarzę, także jest chyba autentyczny. Witam serdecznie. Jak widzicie, jestem w gorącej Turcji. Właśnie wracam z siedziby Nokty Makro. Mam dla Was najlepsze ustawienia prosto od producenta. Jesteście gotowi?
Күз кез көз, күш кеш көш, кір кер көр, күл кел көл, кілең қысқа сөз кім оқиды тез. Арқада алты арқар бар, қырқада 40 арқар бар, 40 арқарда ақ арқар бар, алты арқарда марқа арқар бар. Әбдіреде әбігер әтеш отыр, әбігер әтеш отырған әбдірені әжем ашып отыр. Гүлің.
Teraz wiecie, jak będzie można najlepiej ustawić Noktę na głębokie cele. Pozdrawiam serdecznie. Tutaj bierzemy kopiuj. No lecimy z konkursem już o tego questa, nie?
<laughs> Taki fajny, amerykański. Dobra, to Quest.
Pawciu napisał, że nie ma jak sprawdzić.
Pawciu, nie ma jak sprawdzić? Dobra, spoko. A Krystian ma czas, żeby sprawdzić potem? Chyba że ty przewertujesz komentarze za chwilę. I to znajdziemy tą osobę. Dobra. To już wszystko? To już wylosowała komentarze? Nie. Ładujemy komentarze. No to może wspólnie sprawdzimy. Kto z was będzie miał czas, to sprawdzimy tą osobę, nie? Jak nie będę kojarzył. Chyba że będę znał osobę, no to nie ma tematu, ale jak będzie dla mnie jakaś taka nieznana, no to możemy sprawdzić, nie? Dobra. No to liczamy od 5, nie? Od 10. Od 30.
<laughs> Od godziny.
30 powiedziałem? Miał być od 100, dobra.
Minut.
99, 98. Żartuję, dobra. 5, 4, 3, 2, 1.
3, 2, 1.
Let's go. Questa wygrywa kto? Chyba ktoś prawdziwy. Ireneusz. Kojarzę, ale nie wiem, no nie znam za bardzo, ale kojarzę nick ogólnie, także Ireneusz wygrywa. Tak?
Tak?
Zapiszesz całe, także brawo, gratuluję. Dzięki za to, że jesteś widzem i obejrzałeś filmik, zostawiłeś komentarz, także Quest leci do ciebie. Standardowo odezwij się do końca miesiąca, masz czas na maila, który jest na kanale. I no co, gratuluję, nie? Ogólnie dzięki za obecność, wiadomo, możecie już iść. <laughs> Możecie iść, ja też za chwilę będę kończył.
A możecie zostać?
Co?
A lepiej, żebyście zostali.
Nie, zostać nie, to sobie innym razem odpalimy jakiegoś live'a, żeby sobie po prostu jakieś tam TikToki obejrzeć czy coś tam. Dobranoc, Tomek. Dobra, no faktycznie, ja już też nie przeciągam tego, ja też chcę sobie pójść odpocząć i tak na pierwszy raz było mega stresująco. Dziękuję Tobie za pomoc. Nokciaro z krwi i kości.
Tak?
Tak, tylko Deusa nie kupuj. Nie, pierwszy.
Dobrze.
Tutaj operator kamery z tyłu i tutaj cały dźwięk, oświetlenie i tak dalej. Dzięki młody. <laughs> I dziękuję Wam za obecność. Także z kim jestem w kontakcie, to jestem, a zresztą się żegnam i do następnego.
Pozdrawiamy.
Także pozdrawiam.